Wyszliśmy od Matki Skępskiej i na trasie teraz ją pożegnamy.
Kierownik pielgrzymki do Skępego, pan Wojciech Popielski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panie Wojtku, tutaj u Matki Bożej jest masa różnych wot, ale jest jedno niezwykłe, niesamowite, choć to zwykły, prosty brzozowy krzyż. Proszę nam o tym powiedzieć parę słów.
Jest to miejsce i ten krzyż dla Płocczan bardzo, bardzo cenny. Właśnie to jest wotum, gdy w pięćdziesiątym drugim roku władze komunistyczne nie pozwoliły wędrować, nie dały pozwolenia wyjścia do Matki Bożej i to była właśnie wtedy ta ogromna próba sił. To wiele pielgrzymek nie otrzymało tego pozwolenia. Trącę tutaj, że jako pielgrzymka Gostynin właśnie wtedy nie mogła się pozbierać i oni pozwolenie dostawali długi czas do, do czasów nadejścia tej, tej wolnej Polski. Wędrowali właśnie bez kapłana przez te wszystkie lata też. A u nas było w ten sposób, że grupa ludzi bez księdza wyszła z krzyżem normalnym, ale gdzieś, jak mi przekazywał mój, mój tato i starsi, w okolicach gdzieś Rogatek Dobrzyńskich odebrali im ten krzyż normalny i przywieźli, oparli o pargan przy kościele farnym. Ale mniejsze grupki poszły i W miejscowości u, u, pod Łukoszynem była kuźnia, kowal był, który jest pochowany na naszym płockim cmentarzu. W tej chwili nazwisko mi wy, wywiało troszkę z głowy. I zbito tam między innymi pan Piotrowski, który już nie żyje, i ten kowal, i właśnie zbito ten krzyż brzozowy i z tym krzyżem doszli do Skępego. Władze komunistyczne, widząc, że nie przelewki, to w drodze powrotnej wszystkie parafie wyszły już galowo witać pielgrzymów.
Ze, ze wszystkimi feretronami i ze wszystkim tak jak zawsze.
Tak jak, za, tak jak zawsze. I właśnie była taka ta próba sił, bo to była próba zniszczenia tej pielgrzymki. I mi trzy lata temu, tutaj za zgodą ojca wtedy urzędującego Gwariana, ja ten krzyż zabrałem do Płocka, żeśmy go na specjalnym feretronie osadzili i z nim przyszliśmy ponownie, jak wtedy przed sześćdziesięciu laty. I on tutaj wisi właśnie przy lewej stronie, przy głównym ołtarzu Matki Bożej. Ja miałem możliwość go dotknąć dosłownie. I jest o dziwo, że on, on nie jest spróchniały. On jest, on jest normalnie, przecież to jest tylko zwykła brzuska. Po sześćdziesięciu trzech latach ona mogłaby się już rozpaść czy coś, a on przebył pięćdziesiąt trzy kilometry. Wiadomo, że to były i ruchy, i bujania. I jemu się nic nie stało, także jest tu też jakaś ta łaska Matki Bożej w tym.
Jest to taki nasz krzyż zwycięstwa.
Tak, dosłownie, dosłownie, krzyż zwycięstwa, tak, tamtych czasów.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, Bóg zapłać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.